Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Tradycja mówi o drugim upadku Pana Jezusa. Przy tej stacji lepiej rozumiemy prawo życia duchowego, że człowiek, choć chce czynić dobrze, czyni źle i będąc słabym, upada nie tylko raz, może upaść po raz drugi. Powinniśmy zatem uzbroić się w cierpliwość i wielkoduszność i nie mówić o innych, a nawet nie myśleć w ten sposób. Przecież już raz powiedziałem, przecież już raz przebaczyłem. Nie szkodzi. Po raz drugi można upaść i po raz drugi można powstać. Trzeba pomóc bliźniemu przy drugim powstaniu. Nie wykorzystujmy cudzej słabości, że raz i drugi powinęła się komuś noga. Ponadto nie dodawajmy do bólu i upadków ludzkich jeszcze jednego upadku, że popchniemy, że upokorzymy, że coś wypomnimy. Nigdy nie dobijajmy innych. To podpowiada kultura ludzkiego serca, a serce chrześcijańskie jest już do tego zobowiązane. Nie wracajmy więc do przeszłości, chyba że jest to konieczne dla zrozumienia teraźniejszości i zrobienia odpowiedniego kroku w przyszłości. Ale wtedy w dyskretnej rozmowie i nigdy po to, żeby poniżyć.
Któryś za nas cierpiał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.